Dzisiaj będzie temat, do którego zbieram i pytania, i odpowiedzi od jakiegoś czasu, a właściwie odpowiedzi, bo pytania pojawiły się już dużo wcześniej i szczerze mówiąc, te pytania wywołały we mnie dużo chaosu i niepewności. A ja jestem taka, że kiedy pojawiają się takie niepewności, to raczej wymiatam je spod dywanu i chcę jak najszybciej znaleźć odpowiedź na te pytania. W związku z tym zaczęłam przyglądać się temu. Temat dotyczy może wyjściowym jakby zdaniem, od którego wszystko się zaczęło, jest to stwierdzenie, że wszystko się zmieni, jak ty się zmienisz. Ja już kiedyś o tym mówiłam, że my właśnie o tym filmie tak przekornie, że wszystko się zmieni, jak ty przestaniesz się chcieć zmieniać i zmieniać, tylko zaakceptujesz siebie takim, jakim jesteś. I ja naprawdę w to wierzę. Ale chcę ten temat jeszcze rozwinąć trochę pod innym kątem, mianowicie innych ludzi i tego, jak nas inni ludzie traktują. Bo uważam temat za bardzo istotny i kluczowy i to jest coś, czego my nie rozumiemy. Może też właśnie dlatego jest mnóstwo sprzecznych informacji. I ja dosłownie zrobiłam sobie taką tabelkę, w której wypisałam te informacje jakby jedne zupełnie inne i drugie zupełnie inne, które tak naprawdę sobie przeczą. Ale obie jakby wersje są z niby z wiarygodnych źródeł. I teraz tak. Wszystko, że my często, jak jesteśmy w jakichś relacjach, i tu chodzi o relacje i partnerskie, i relacje ze znajomymi, i w ogóle z osobami na przykład, z którymi mamy do czynienia chociażby w pracy, czy w jakichś innych społecznościach, jeżeli zaczynamy stosować to wierzenie, że okej, jeżeli na przykład, bo wiadomo, że takie pytania w nas, dlaczego ktoś nas tak traktuje, pojawiają się właśnie w momencie, kiedy czujemy jakiś dyskomfort. I kiedy my na przykład czujemy dyskomfort, bo zaczynamy zauważać, że pojawiają się w naszym świecie ludzie, którzy nas na przykład okłamują. Pojawiają się w naszym życiu ludzie w jakichś tam przestrzeniach, którzy nas zdradzają w jakiejś tam formie, albo na przykład tacy, którzy nas obwiniają, prześladują, są dla nas niemili, atakują, cokolwiek, co powoduje nasz dyskomfort. I zaczynamy wtedy zadawać sobie pytanie, co jest grane, I wiecie, no, za starych czasów to wszystko szło w kierunku, no takie mieliśmy czasy. Kiedyś to było jak gdyby bardziej działanie tego naszego gadziego umysłu, który działał na zasadzie walcz, ucieka albo uciekaj, oceń siły wroga, czyli w takich momentach, kiedy coś takiego się działo, no to ludzie się dosłownie bili, zabijali <laughs> albo po prostu uciekali, czyli reagowali bardzo instynktownie. Za czasów takich trochę już kilkadziesiąt lat wstecz, to kiedy prawo się tak rozwinęło, że już można było za to siedzieć i tak dalej, no to większość jednak zaczęła się hamować, ale działaliśmy trochę inaczej, czyli na przykład kłóciliśmy się ze sobą, walczyliśmy i wykształciły się trochę inne, też wypływające z tego gadziego umysłu, ale trochę inne reakcje obronne, czyli na przykład agresja bierna, taka jak podkładanie komuś świni na przykład i taka jak robienie rzeczy na złość, nawet często nieświadomie, bo jakby te instynkty tłumiliśmy. Trochę zeszłam z tematu, ale myślę, że to będzie dobry grant, dobre tło do tego, co chcę powiedzieć. I w ostatnich latach, znaczy tak, może jeszcze kilkadziesiąt lat wstecz, bo ja pamiętam też na przykład kilkanaście lat wstecz, kiedy byłam na terapii, to było 13 lat temu, jeszcze byłam wtedy właściwie dzieciakiem, bo miałam 23 lata, to usłyszałam wtedy pierwszy raz coś, co bardzo zmieniło mój światopogląd. Usłyszałam od terapeutki wtedy zdanie, że nie jesteśmy odpowiedzialni za cudze emocje i reakcje. Że nie jesteśmy winni temu, jak ktoś się zachowuje i nie jesteśmy za to odpowiedzialni, że jesteśmy odpowiedzialni tylko za siebie. Za to, jak my zareagujemy na emocje tej osoby, ale na pewno nie jesteśmy po to, żeby zmieniać emocje tej osoby, żeby zmieniać tą osobę, ani brać odpowiedzialność za to, jak ona się czuje, bo ona jest odpowiedzialna za to, żeby rozpoznać swoje emocje, żeby dbać o te emocje i tak dalej, i tak dalej, że o siebie. Więc to jakby uwalniało z tego poczucia winy i odpowiedzialności. Też pod takim kątem terapeutycznym właśnie dla dzieci z rodzin różnych dysfunkcyjnych, które bardzo często biorą wtedy na siebie wszystkie trudy i odpowiedzialność, tak mentalnie, bo wydaje mi się, że wtedy pomogą. Więc wtedy usłyszałam takie zdanie. Ja w tej tabelce właśnie sobie to wypisałam, że nie jesteśmy odpowiedzialni za cudze emocje i reakcje. I też przypomniały mi się słowa pewnej osoby, ale nie tylko pewnej osoby, bo takie zdania są jak gdyby w wielu książkach na temat chociażby współuzależnienia i tak dalej, że w momencie, kiedy kobieta albo mężczyzna ma takie przeświadczenie, że ktoś ją źle traktuje, czy jego źle traktuje, bo on jest taki, że sobie w jakiś sposób zasłużył i że jak on się zmieni, to ta osoba się zmieni. Na przykład przestanie pić, przestanie się tak zachowywać, czy go obrażać, czy ją obrażać, to to jest zachowanie dysfunkcyjne, w sensie takim, że te osobowości mają właśnie mentalność ofiary, wierząc w coś takiego, że swoim zachowaniem wpływają na emocje tej osoby, na przykład na to, że ona pije albo się jakoś tam zachowuje i są za to odpowiedzialne. I te kobiety chodzą właśnie na terapię jako ofiary przemocy. I takie kobiety bardzo łatwo wchodzą w takie relacje uzależnieniowe, współuzależnieniowe właśnie z różnymi osobami, które je na przykład potem wykorzystują, biją i tak dalej. Ale to przeświadczenie, że to ich wina i odpowiedzialność, że on się tak wobec niej zachowuje, że gdyby ona była inna, to on by się tak nie zachowywał, sprawia, że one nie potrafią odejść. I całe życie wierzą w to, w co wierzą i lgną, więc uważają do takich osób, uważają to za wielką miłość i są po prostu wkręcone po uszy. I pewna osoba mi to przypomniała, uświadomiła mi to, że właśnie to jest myślenie typowe dla relacji przemocowych, gdzie panuje przemoc i żeby tak w żaden sposób nie myśleć, a poza tym ona mi powiedziała taką bardzo fajną rzecz, żeby nie słuchać nikogo, kto próbuje sprawić, że czujemy się winni, że czujemy się źle, kto próbuje nas obwiniać, żeby nigdy takich ludzi nie słuchać. Właśnie pod takim kątem, że to przez nas oni na przykład się tak zachowują, czy robią to, co robią. Więc jakby po tej jednej stronie tabelki były te wszystkie słowa, czyli podsumowując, nie jesteśmy odpowiedzialni za emocje innych ludzi, ani za ich reakcje. A druga sprawa, że no właśnie to jest takie typowe zachowanie, które wynika z dysfunkcji, które jest dysfunkcyjne, że to jest negatywne, w sensie takim niezdrowe myślenie, raniące dla nas.
Ale po drugiej stronie tabelki znalazło się parę zdań i te teorie wypłynęły w ostatnich latach i bardzo dużo się o tym mówi, że wszystko na zewnątrz jest naszą energią, że jak my się zmienimy, to zmieni się nasze, to co jest na zewnątrz. I zmieni się nasz partner, on będzie nas inaczej traktował, zmienią się nasze dzieci, nasz szef. Że jak my się zmienimy, to tak się wydarzy. I też według właśnie, jak się idzie w te sprawy ustawieniowe i tak dalej, takie tej nowoczesnej też terapii, przynajmniej ja to tak to postrzegam na ten moment, to też bardzo łatwo pokusić się o coś taką myśl, że jak gdyby ludzie, no dobra, jest coś takiego, właśnie chcę to zaraz wyjaśnić i będzie tam trochę znaków zapytania. Może nie do końca to wyjaśnię, ale myślę, że część tego filmu pozostanie pod takim znakiem zapytania. Może ten temat się jeszcze rozwinie. Może wy mnie zainspirujecie. Jeżeli ktoś wie coś na ten temat, to bardzo chętnie posłucham. I mówi się, że jeżeli my mamy jakieś pole informacji, o czym właśnie jest mowa w ustawieniach, to ludzie reagują na to pole informacji, które przez nas przepływa i traktują nas adekwatnie do tego, co mamy tam pozapisywane. I dobra, ja tutaj się zgadzam. Znaczy w pewnym, znaczy tak, zgadzam się z tym, tylko chodzi o to, że my, wydaje mi się, że jest coś takiego, że łatwo jest tutaj trochę zbłądzić i coś mi tutaj nie gra, bo takie mówienie, że inni nas traktują w taki sposób, jak my mamy zapisane w polu i nie mogą inaczej, że to jak nas traktują nie jest jakby ich w ogóle winą, to jest tylko i wyłącznie nasza odpowiedzialność, bo mamy takie zapisy w polu, to w pewnym sensie przeczy tej teorii, że my nie mamy wpływu na cudze emocje. Totalnie. Bo to wtedy znaczy, że my mamy wpływ, właściwie wręcz odpowiedzialność za cudze emocje, że ta osoba nie czułaby się tak i nie zachowywała się nie tak, gdyby nie my. Gdyby nie to, co my mamy, jakby kim my jesteśmy. Więc to jest to totalnie rozbieżne. I pomyślałam sobie o tym, że gdyby tak rzeczywiście było, że te osoby by nas traktowały inaczej, gdybyśmy my byli inni, To by musiało oznaczać, że te osoby są po prostu taką przezroczystą kalką, która jest położona powiedzmy na nas, jak tak, na nasz program, na nasze pole i ta kalka przebija tylko to, kim my jesteśmy. Ale przecież tak nie jest, bo nikt nie jest przezroczystą kalką, bez swoich własnych jakichś programów i tak uwarunkowań. Gdyby tak rzeczywiście było, to kolejną rzeczą, o której chcę wspomnieć, jest to, że gdyby tak rzeczywiście było, to by oznaczało, że wszyscy ludzie powinni nas traktować tak samo. Ale tak przecież nie jest. I na przykładzie, jeżeli my na przykład mamy program, powiedzmy, bycia ofiarą, to gdyby ta teoria była słuszna w 100%, to by oznaczało, że wszyscy ludzie będą nas traktować jak prześladowcy. Ale tak przecież nie jest. Bo niektórzy ludzie na przykład traktują nas w porządku, są zupełnie inni, są okej wobec nas i czujemy się przy nich dobrze, ale przychodzą powiedzmy tacy, którzy nas traktują rzeczywiście jak prześladowcy. I to może być jakikolwiek przykład. Dajmy na to, jeden ma program kogoś, kto jest powiedzmy okradany z energii, że jakby rozdaje się na prawo i lewo, a drugi ma program braku i takiego, wiecie, że po prostu cały czas chce brać od innych. Na przykład. No dobra, ale wracając do tego tematu ofiary i prześladowcy. Zaczęłam się nad tym zastanawiać i pomyślałam sobie tak, tak naprawdę wielu z nas ma program ofiary. Ale jeżeli zauważycie, to ten program ofiary, on się nie uruchamia ze wszystkimi ludźmi. A gdyby rzeczywiście tak było, że ludzie nas traktują tak jakby przez pryzmat naszego pola, tylko i wyłącznie, że nie mogą inaczej, bo pole im na to nie pozwoli, to by do naszego życia nie przychodziły osoby, które nie traktują nas jak ofiary i nie znęcają się nad nami. A jednak tak się dzieje, że przychodzą przyjaciele, przychodzą ludzie, którzy są dla nas fajni, przy których czujemy się wartościowi, ważni i tak dalej. I oni są tacy też dla nas. Po prostu dochodzę do wniosku, że to działa trochę tak, Że tych możliwości jest wiele. My mamy wiele różnych programów. I znaczy to, że mamy nad nimi kontrolę, przynajmniej bardzo chcę w to wierzyć i wierzę, że właściwie no wiem to, że nie, wiem to, że mamy nad nimi kontrolę. I wybieram tak myśleć. I to trochę działa dla mnie tak, że przychodzi do nas, powiedzmy, jeżeli ja na przykład, jeżeli ktoś ma, jeżeli ja nawet, dobra, powiem na swoim przykładzie, ja mam program, powiedzmy, uniżania się i bycia ofiarą, jeden z programów, to przyjdzie do mnie osoba, która na przykład nie zarezonuje z tym programem i to się w ogóle nie odpali. Ale przyjdzie do mnie osoba, która właśnie, żadna z osób nie jest przezroczystą kalką, więc to nie zależy ode mnie, ale chodzi o to, że chodzi tak, że przy osobie, która nie ma programu prześladowcy, mój program ofiary się nie odpali. Ale jeżeli ja się spotkam z osobą, która ma program prześladowcy, bo na przykład kogoś tak traktowała i tak jest zapisane, że to jest dobre dla przetrwania, że trzeba innych tak traktować, to wtedy, powiedzmy, jak ja się z tą osobą spotkam, wejdę w jakąś relację, to wtedy te programy razem zaczynają działać jak takie dwie zębatki. I ja nie wierzę w to, że jak ja zmienię program ofiary i powiedzmy wykasuję go ze swojego systemu, to ta osoba nagle przestanie być prześladowcą tylko dlatego, że ja wykasowałam swój program. Bo to jest nielogiczne. Jeżeli ona ma nieuświadomiony program prześladowcy, powiedzmy, czy kogoś, kto uniża innych, czy w jakiś sposób, nie wiem, coś tam robi im, cokolwiek by to nie było, to ona może zmienić to swoje zachowanie tylko i wyłącznie rozpoznając w sobie ten program i chcąc to zmienić w sobie. I sorry, być może się mylę, ale wydaje mi się, że na przykład jeżeli, bo ja też bardzo, są na przykład dwie osoby, które sobie bardzo cenię i które mówiły o tym, że jak one zaczęły pracować nad sobą, stawiać pewne też oczekiwania, warunki, były takie po prostu szczere, prawdziwe, to ich partner naprawdę w cudowny sposób się zmienił. I ja tego nie podważam, bo ja serdecznie i życzę wszystkim czegoś takiego, ale też wierzę w to, że to jest możliwe, ale wydaje mi się, myślę, że To, że on się zmienił, kompletnie nie zależało od tego, że one zaczęły pracować nad sobą, czyli pracować w sensie nie to, żeby się zmieniać, tylko bardziej pokazywać się prawdziwą. Zaczęły po prostu ściągać maski i pokazywać się prawdziwą, czyli właśnie nie zmieniać się, zaczęły się pokazywać. I on się zmienił nie dlatego, że one zaczęły to robić, tylko dlatego, że sam podjął taką decyzję w sobie. Bo znam, wiecie co, znam mnóstwo przypadków, gdzie kobieta przez wiele lat, czy nawet miesięcy lat pracowała nad sobą, próbowała już wszystkiego, a ten facet ciągle pozostał taki sam, na przykład cały czas pił. Znam też takie sytuacje, że kobieta nie zrobiła nic więcej. Na przykład jej mężczyzna pił, znam taki przykład z mojej rodziny, jej mężczyzna, z którym ona się spotykała, pił. A ona jedyne co zrobiła, ona nie zaczynała siebie zmieniać, coś tam robić, gdzieś pracować, chodzić na jakieś kursy, na jakąś terapię, tylko po prostu poszła do niego i powiedziała: słuchaj, ja chcę mieć trzeźwego faceta, jeżeli ty będziesz pił, to ja z tobą nie będę. I on przestał. Ale nie przestał dlatego, że ona to powiedziała, bo jest mnóstwo sytuacji, kiedy żona potrafi przez wiele lat to mówić i facet się nie zmienia. Więc to w pewnym sensie to nie zależy od niej. To zależało tylko od niego, że on podjął wewnętrznie tą decyzję. Sorry, ale ja naprawdę tak w to wierzę. Przynajmniej na ten moment. Czy to się zmieni, czy to się zmieni, nie wiem. Ale na ten moment wydaje mi się to najbardziej logiczne i sensowne. Nie da się zmienić drugiego człowieka i emocje, decyzje, reakcje drugiej osoby nie zależą od nas. I jeżeli nam się odpalają programy, powiedzmy, że mamy w sobie program ofiary, a ktoś ma prześladowcy i przyciągamy taką osobę nagle, chociaż wydaje mi się, że ciała nam to mówią. Ciała nam to mówią i to przynajmniej mówiły, tylko że ja to ignorowałam, że na przykład o, coś tu nie gra, to właśnie będzie taki jakiś dziwna zależność. Więc możemy się przed tym przestrzec. W każdym bądź razie, dajmy na to, przyciągamy taką osobę, która ma program prześladowcy, mamy program ofiary. No i teraz tak. Obydwoje, to jest 50-50 odpowiedzialności, że akurat, okej, zębatki zaskoczyły akurat tutaj, w tych przestrzeniach, bo mamy takie programy, ja mam taki, ty masz taki, ja jestem odpowiedzialna za mój, ale ty jesteś odpowiedzialny za swój. I ja wiem, że ta osoba nie będzie inna tylko dlatego, że ja wycofam swój program. Ona będzie inna, jeżeli ona wycofa swój program. I to jest jedyna możliwość. To jest fizyka, to jest logika.
I wolna wola. I taka odpowiedzialność tylko za siebie. Więc jeżeli na przykład my wycofamy program bycia ofiarą, ale ta osoba nie wycofa swojego programu bycia prześladowcą, to my nie mamy mocy żadnej, żeby ją zmienić. Ale mamy wtedy moc podjęcia decyzji i prawdopodobnie już nie będziemy chcieli być taką osobą. I teraz odchodzimy, szukamy sobie takich przestrzeni, gdzie będziemy już rezonować, bo tutaj nic nie zaskakuje, zębatka nie będzie zaskakiwać. A jeżeli zębatka nie będzie zaskakiwać, to ta osoba, która ma ten program, ale nie jest na takim poziomie świadomości, czy w ogóle chęci zrobienia czegoś z tym, nie widzi tego, no to ona będzie prawdopodobnie dostawać cholery i będzie kombinowała, ale już nie będzie tu zaskakiwać. No i wtedy sobie pewnie pójdzie. A jeżeli podejmie tą wewnętrznie decyzję zmiany, to wtedy dopiero jest szansa, że to zadziała, ale to kompletnie nie zależy od nas. I chyba tym zakończę, bo powiedziałam wszystko. Jestem bardzo ciekawa, wiecie co, pytam, rozmawiam na ten temat z ludźmi. Rozmawiałam ostatnio z moją znajomą z Hamburga i ten temat, to jest, zobaczcie, jak to jest niesamowite, mnie to męczyło. Te pytania po prostu się pojawiały we mnie i naprawdę bardzo chciałam, znaczy nadal chcę, bo myślę, że ten temat się rozwija we mnie i jeszcze jest dużo do odkrycia. Może zmienię, może tak naprawdę tak nie jest, cholera wie, ale na ten moment wydaje mi się to, co powiedziałam, wydaje mi się najbardziej, że ze mną rezonuje taka wiara, takie myślenie. Ale ona na przykład powiedziała, że ją to w ogóle nie zajmuje, więc to jest niesamowite, jak my wszyscy mamy inne potrzeby też tej introspekcji, odkrywania życia. Ale jeżeli macie ochotę podzielić się i te osoby, które do mnie <laughs> czasami piszą, ale też jakieś nowe osoby, jeżeli się pojawią, to piszcie śmiało, co o tym myślicie. Wydaje mi się, że temat jest ważny, bo dotyczy relacji, czyli czegoś, co zajmuje nam większą część naszego życia. To by było na tyle. Trzymajcie się ciepło. Pa.